Mężczyzna odszukał gwałciciela swojej żony, odciął mu penisa, ugotował i zmusił do zjedzenia. Uwaga, nowości na etykietach produktów. E tysiąc sześćset pięćdziesiąt mąka świerszczowa, E tysiąc siedemset sproszkowane larwy mącznika. No zobaczcie, do czego dochodzi. Farby plakatowe w takich tubkach zostały wypuszczone. Jeszcze ktoś to pomyli z alkotubką. Dzięki finansowaniu procedury in vitro z budżetu państwa urodziło się sześćdziesiąt pięć dzieci. Przypomniało mi się, jak poszłam na pierwszą randkę do zoo i na wejściu zapytał, czy nie mam nic przeciwko, żebym zapłaciła za swój bilet. Odpowiedziałam, że nie mam, więc wyjął kupon dwa za jeden, zapłaciłam za siebie, a on wszedł za darmo. W dziesięć lat U S A wspomogły pomocą wojskową Izrael w wysokości dziewięćdziesięciu miliardów dolarów, Ukrainę stu dziesięciu miliardów. Trump nie negocjuje z Izraelem rekompensaty. Dlaczego? Fajny wpis. W wielu krajach już byłby proces za antysemityzm. Następna branża, która do niedawna, a nawet dalej jest dumą Polski, chodzi o branżę płytek ceramicznych, ma poważne problemy. Przedstawiciel firmy Ceramiki Paradyż powiedział, że zwolnienia, widmo bankructw oraz nieuczciwa konkurencja uderzają w sektor płytek ceramicznych. To efekt napływu tanich produktów z, in- z Indii. Niektóre firmy sprzedają płytki z Indii jako polskie. A branża ma problemy przez rosnące ceny produkcji, głównie przez wzrost cen prądu. A wiecie, że gdyby nie opłaty za emisję dwutlenku węgla, to Polska by miała zaraz najtańszy prąd po Francji, bo mamy dużo węgla i mamy też elektrownie węglowe. Niemcy zamykają swoją najnowszą elektrownię węglową. Nie tylko zamykają, ale wysadzają, by nie można było jej nigdy uruchomić. Kosztowała dwanaście i pół miliarda złotych, miała elektrofiltry i tym podobne, a moc wynosiła tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery megawaty. Rosja się cieszy, bo sprzeda więcej gazu, którego Niemcy nie mają. U S A się cieszą, bo też sprzedadzą więcej uzależnionej już teraz od gazu L N G Europie. Ekolodzy się cieszą, bo ich patroni się cieszą. Chiny też się cieszą, bo to rynek zbytu na dodatkowe panele słoneczne i wiatraki. Obywatele się cieszą, bo tego zupełnie nie rozumieją, że wzrosną im rachunki za prąd. Burmistrz Londynu jest muzułmaninem, tak samo jak burmistrz Birmingham, Leeds, Blackburn, Sheffield, Oxfordu. Wszystko to jest osiągnięciem czterech milionów muzułmanów żyjących wśród sześćdziesięciu sześciu milionów Anglików. Obecnie w Anglii jest ponad trzy tysiące meczetów, ponad sto trzydzieści sądów szariatu i ponad pięćdziesiąt rad szariatu.
siedemdziesiąt procent muzułmanek nie pracuje, ale otrzymuje wsparcie państwa i bezpłatne mieszkanie. sześćdziesiąt trzy procent muzułmanów nie pracuje, ale otrzymuje wsparcie od państwa i bezpłatne mieszkanie. W takich rodzinach wychowuje się średnio sześć osiem dzieci. Wszyscy mają bezpłatne zakwaterowanie. W każdej angielskiej szkole dzieci uczą się o islamie. Najpopularniejszym imieniem w Anglii jest Mohamed. Chodzi o dzieci, które się teraz rodzą. To nie jest imigracja, to jest okupacja. U S A nazwały Wielką Brytanię okupowaną.